Można by jeszcze opowiadać o odciskach dinozaurów i ludzi znalezionych przez rosyjskiego uczonego Kurbana Amani, Amanijazowa, profesora, geologa, który w Turkmenistanie znalazł liczne ślady bosych i obutych stóp obok stanów, obok śladów dinozaurów i powiedział tak. Powiedział to jeszcze w czasie, kiedy doktryna komunistyczna, a w związku z tym i ewolucjonizm były panujące w Związku Radzieckim. Powiedział, znaleźliśmy odciski przypominające ludzkie, ale dotąd nie możemy zweryfikować z całkowitą naukową pewnością, do kogo należą. Oczywiście, gdybyśmy potrafili dowieść, że należą do człowieka, wówczas spowodowalibyśmy rewolucję w nauce o człowieku. Całkowity brak zainteresowania środowiska naukowego tym znaleziskiem. Ale dziennikarz Aleksander Buszew chciał zobaczyć te ślady i ten profesor Amanijazow pokazał mu je w latach dziewięćdziesiątych i ten dziennikarz potwierdził, że widział tam ślady ludzkich stóp obok śladów dinozaurów odciśnięte w skale z tego samego okresu. Według obowiązującej teorii ludzie pojawili się około sto pięćdziesiąt milionów lat później niż epoka jurajska, z której pochodzą te skały, które noszą te odciski dinozaurów i ludzi w Turkmenistanie. Dlatego ten radziecki dziennikarz stwierdził w, kom- w Komsomolskiej Prawdzie, że skoro nie mógł ich zrobić człowiek, no bo według obowiązującej teorii ludzi nie było sto pięćdziesiąt milionów lat temu, skoro nie mógł ich zrobić człowiek, to w takim razie kto? Musiał to być kosmita. Cytuję. Przechadzający się po brzegu morza w kąpielówkach. Tak więc kosmici pokonali niewyobrażalny dystans po to, żeby spacerować na bosaka po ziemskich plażach. Ktoś powiedział tak, to jest wprost niewiarygodne, w jak wiele niewiarygodnych rzeczy człowiek niewierzący musi uwierzyć, aby pozostać niewierzącym.
Według założeń uczonych ewolucjonistycznych dinozaury wyginęły kilkadziesiąt milionów lat przed pojawieniem się człowieka na Ziemi. Dlatego też według nich nikt z ludzi nie mógł oglądać żywego dinozaura, ani oczywiście pozostawić śladów stopy obok ślady, śladu dinozaura. Biblia natomiast mówi nam, że dinozaury od początku współistniały z człowiekiem. Kto ma rację? Teoria ewolucji czy Biblia? Pod koniec dziewiętnastego wieku zorganizowano wyprawę do kanionu Huwasupai, położonego na terenie Wielkiego Kanionu w Arizonie. Wzięło w niej udział kilku naukowców, w tym geolog, w tym kustosz muzeum w Oakland w Kalifornii. I na ścianach tego kanionu zobaczyli wiele rysunków skalnych przedstawiających różne zwierzęta, w tym zwierzęta wymarłe. I patyna, która pokrywa te rysunki, świadczy, że wykonano je bardzo dawno temu, setki lat temu. Największe wrażenie zrobiła na nich figura o wysokości dwadzieścia osiem i pół centymetra, przedstawiająca zwierzę o długiej szyi, jeszcze dłuższym ogonie, które wspiera się na tym ogonie. Doktor Hubbard, który tam był razem z nimi, uważał, że przedstawia ona dinozaura. Napisał tak. Fakt, że jakiś prehistoryczny człowiek wykonał rysunek dinozaura na ścianach tego kanionu, wywraca do góry nogami nasze teorie o pochodzeniu człowieka. Pionowa poza tego zwierzęcia wspartego o swój ogon wydaje się wskazywać na to, że prehistoryczny artysta widział je żywe. Ten rysunek przedstawia Edmontozaura, który rzekomo wyginął sześćdziesiąt pięć milionów lat temu i do niedawna nie wiedziano, że on był w stanie stać wyprostowany, opierając się na swoim ogonie. Ten, kto wykonał ten rysunek setki lat temu, wiedział o tym. Skąd to mógł wiedzieć? Jedynie stąd, że był, że, że widział to zwierzę. Bo wtedy jeszcze nie było podręczników o dinozaurach, jakie mamy dzisiaj, które pokazują, jak edmontozaury się zachowywały. Czaszka tego roślinożernego dinozaura była spłaszczona i zakończona szerokim dziobem.
Osiągał trzynaście metrów długości, sześć ton wagi i potrafił utrzymać się na dwóch tylnych kończynach, wspierając się ogonem. Charles Gilmore, paleontolog i znawca skamielin dinozaurów towarzyszący tej wyprawie, znalazł ślady tych dinozaurów niedaleko Wielkiego Kanionu. Także one tam z pewnością kiedyś żyły. W Narodowym Parku Mostów Naturalnych, gdybyście byli w stanie Utah, warto odwiedzić ten park. Są tam jedne z najpiękniejszych mostów naturalnych. I między innymi ten most Kachina, który jest trzecim najdłuższym naturalnym mostem na świecie o rozpiętości pięćdziesięciu ośmiu metrów. I tam pod tym mostem skalnym znajdują się petroglify datowane na setki lat temu, prawdopodobnie między pięćsetnym a tysięcznym rokiem wykonane przez Anasazi, przez kulturę, która zajmowała wówczas te tereny. I pod tym mostem Kachina na wysokości około trzech metrów jest rysunek, który przedstawia apatozaura obok człowieka. Apatozaur kiedyś był nazywany brontozaurem. To jest niewłaściwa nazwa. Obecnie używa się nazwy apatozaur. Stał się znany naszej cywilizacji dopiero w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym dzięki skamielinom. Skąd ci ludzie, żyjący setki lat wcześniej, wiedzieli, jak wyglądał apatozaur, a nawet jak trzymał, w jakiej pozycji trzymał szyję. Bo do niedawna jedni sądzili, że, zupeł-, że zupełnie mógł ją wyprostować, inni, że ona była w poziomie razem z ogonem. A teraz się okazuje, że jednak trzymał tą głowę mniej więcej tak jak na tym rysunku. Apatozaur był jednym z największych zwierząt, jakie kiedykolwiek chodziły po ziemi. Osiągał dwadzieścia metrów długości oraz dwadzieścia cztery ton wagi. Kiedy pójdziecie do Muzeum Historii Naturalnej w Berlinie, to możecie zobaczyć szkielet apatozaura i tutaj na zdjęciu widzicie mnie i moją córkę, jacy jesteśmy malutcy w porównaniu z tym gigantem, który dochodził do dwudziestu czterech ton wagi.
Jak napisał Francis Burns, specjalista od amerykańskich rysunków skalnych, petroglif z Parku Naturalnych Mostów posiada zdumiewające podobieństwo do dinozaura, a konkretnie do brontozaura, czyli apatozaura, z jego niewielką głową, długim ogonem i a, szyją. Francis Burns wymienił też inne zwierzęta występujące na rysunkach skalnych w Ameryce Północnej, takie jak mamuty, impale, strusie, niektóre uważano za wymarłe lub występujące e, poza Ameryką. I zauważył, że takie anomalie, cytuję, rzucają cień wątpliwości na niepewne metody datowania stosowane przez archeologów. Więc stwierdza, że te metody, które stosują archeolodzy, są bardzo niepewne. Na narożniku świątyni Ta Prohm w Angkor w Kambodży, to jest świątynia datowana na dwunasty wiek, widnieją wyobrażenia zwierząt wykonane w takich rondach. Widzicie te ronda? I w środku są podobizny zwierząt. Wśród nich jest podobizna stegozaura. Rzeźba jest bez wątpienia autentyczna. Widzicie powiększenie po lewej stronie? Skąd ten artysta wiedział, jak wyglądały stegozaury, skoro pierwsze skamieniałości stegozaurów odkryto dopiero w dziewiętnastym wieku? Co więcej, ukazał te płaty jako jeden za drugim. Do niedawna, jeszcze dzisiaj, jak pójdziecie do muzeum, to pokazują je jako jeden obok drugiego. Ale tak nie było. One były jeden za drugim. On to wiedział. Nasi uczeni dopiero niedawno to odkryli. To dosłownie kwestia ostatnich kilku lat. Te płaty służyły jako baterie najprawdopodobniej słoneczne. Zbierały energię, kiedy było zimno i go ogrzewały, a kiedy było za gorąco, to on przez nie oddawał energię i w ten sposób się schładzał, regulując temperaturę swojego ciała, także przez całą dobę miał, miał tą samą temperaturę dzięki temu. Nie ma wątpliwości, że ta płaskorzeźba ze świątyni Ta Prohm przedstawia stegozaura. Dwóch badaczy francuskich, którzy zajmują się tymi sprawami i badali Angkor przez wiele, wiele lat, w swojej książce napisali, że ta płaskorzeźba stanowi bardzo przekonujące wyobrażenie stegozaura. W Chinach wyobrażenia smoków przypominających dinozaury są bardzo częste. Możemy zobaczyć tutaj rzeźbę, która wydaje się przedstawiać owiraptora, który miał bardzo mocny dziób, długie kończyny zakończone pazurami, miał kostny grzebień na swojej czaszce, miał długi ogon. Widzicie wszystkie te cechy na tej rzeźbie chińskiej, która datowana jest na trzeci, drugi wiek przed naszą erą.
Inna chińska rzeźba, która wydaje się przedstawiać dinozaura, pochodzi z czasów dynastii Shang, a więc to jest pierwsze tysiąclecie przed naszą, to jest drugie tysiąclecie przed naszą erą. I tutaj możemy widzieć na tej figurce z jadeitu, która przy, przypomina bardzo Zaurolofa z rodziny dinozaurów kaczodziobych, tak jak ten Edmontozaur. Na rzeźbie widzimy szeroki dziób, prawda? Widzimy narośl na czubku głowy, charakteryzująca te dinozaury. Widzimy ten wysoki grzebień na grzbiecie i widzimy linie, które imitują łuski pa- pa- pancerza, prawda? Te linie imitują łuskę pancerza tego właśnie dinozaura. On prawdopodobnie poruszał się tylko na dwóch tylnych nogach, tak się uważa, i tak jest ukazany na tej chińskiej rzeźbie z drugiego tysiąclecia przed naszą erą, także trochę przypominał kangura. Jego szczątki faktycznie znaleziono w Chinach oraz w Mongolii. Ale uważa się, że wyginął sześćdziesiąt pięć milionów lat temu. A więc dziesiątki milionów lat przed człowiekiem. Skąd ten rzeźbiarz wiedział, jak wyglądał ten dinozaur? Przecież szczątki dinozaurów zaczęliśmy odkrywać dopiero w dziewiętnastym wieku praktycznie. I dopiero odtąd wiemy, jak one wy- mogły wyglądać. Niedawno byłem w, w Muzeum Louvre w Paryżu i tam zobaczyłem tą paletę czterech psów datowaną na trzecie tysiąclecie. Ona pochodzi z Egiptu. I też możecie zauważyć po środku między tymi dwoma psami widzimy zwierzę o bardzo długiej szyi. Taka długa szyja cechowała wiele dinozaurów. Nie ma takiej długiej szyi żadne ze znanych zwierząt, oprócz dinozaurów. I tam też w tym muzeum wypatrzyłem tą pieczęć z Uruk, trzecie tysiąclecie przed naszą erą. Co na niej widzimy? Nogi, długie szyje, długie ogony tych zwierząt przypominają jakie dinozaury? Diplodoki, prawda? Zwłaszcza apatozaura przypominają. Podobne zwierzęta występują też na palecie Narmera, którą możecie zobaczyć w Muzeum Kairskim. Trzecie tysiąclecie przed naszą erą. Widzicie je tutaj? Bardzo podobne do diplodoków. W Luwrze zobaczyłem jeszcze tą ciekawą rzecz, a mianowicie bumerang wykonany z kła hipopotama, datowany na dwa tysiące lat przed naszą erą. I co widzicie na tym bumerangu? To jest powiększenie.
Przypomina swoją długą szyją i długim ogonem dinozaura. Kolejny ciekawy przykład. Tu jest mozaika, słynna mozaika z Palestriny, którą można obejrzeć w Pałacu Barbieri w Rzymie. Pokazuje ona Nil. Od Etiopii aż do ujścia w Egipcie i przy tym wiele pięknych scen i zwierząt, które są podpisane. Każde zwierzę jest podpisane w języku greckim. I wszystkie te zwierzęta są pokazane bardzo realistycznie. Takimi, jakimi są w rzeczywistości. I wśród nich jest jedno zwierzę, które bardzo przypomina dinozaura. I nie ma takiego innego zwierzęcia. Wszystkie inne są, a tego jednego nie ma. Gdzie ono jest? Ktoś może wypatrzył? Ta mozaika ma około sześć metrów na cztery metry, także jest duża. To ciężko jest trochę dostrzec, to może pomogę. Powiem, że trzej ludzie walczą, czy próbują zabić to zwierzę. Widzicie już? Okej, to patrzcie teraz. Tutaj. Tu macie powiększenie. Grecki podpis obok tego zwierzęcia brzmi krokodilopardalis, czyli krokodylopard. A lepiej byśmy chyba powiedzieli, gdybyśmy użyli słowo zauropard, czyli jaszczuropard, bo ma cechy jaszczura i geparda. To też była charakterystyka niektórych dinozaurów. I ostatni już przykład. We Francji jest kilka, jest, we Francji jest wiele jaskiń, prawda? I w wielu z tych jaskiń są rysunki wykonane przez prehistorycznego człowieka. I wśród tych rysunków często pojawia się mamut. I tutaj na tej rzeźbie, która jest i płaskorzeźbą, i jednocześnie rysunkiem, wykonanym czerwoną ochrą, ale ta skała też jest czerwonawa, to nam się zlewa trochę i to nie jest zbyt widoczne w związku z tym. Ta scena pochodzi z groty Bernifel we Francji i przedstawia intrygującą scenę walki pomiędzy mamutem a czymś, co przypomina dinozaura. Mamuty łatwo jest poznać i można je zobaczyć w wielu jaskiniach wykonanych przez wczesnego człowieka. Cechowały się mniejszymi uszami niż słoń afrykański, charakterystycznym guzem tłuszczu, tutaj z przodu czaszki, widzicie? Ale teraz kto jest przeciwnikiem tego mamuta?
Czy dinozaur? Co wskazuje na gada według was? Co charakteryzuje gady? Między innymi oko z oczodołem skierowanym w dół. Widzicie? Nozdrza, gdzie są ulokowane? Na końcu pyska, prawda? Tak jak u krokodyla, tak? Górna szczęka jest dłuższa od dolnej. To jest też cecha wielu dinozaurów. Brak długich zębów wystających poza paszczę i luźna skóra podgardla. Widzicie, że ten artysta zaznaczył nawet tą luźną scenę, tą luźną skórę podgardla, która cechowała wiele dinozaurów. Dalej, dwie krótkie przednie kończyny, tak? Z widocznym przedramieniem, z których lewa jest zakończona szponem, ale prawa nie ma tego szponu, bo najprawdopodobniej bo ma odłamaną końcówkę. Także na prawej ten szpon uległ zniszczeniu. O jakiego dinozaura mogło chodzić? Walka z mamutem sugeruje, że musiał to być mięsożerny dinozaur, prawda? A jego krótkie przednie kończyny oraz pochylona do przodu sylwetka zdradza, że był to dwunożny dinozaur z rodziny teropodów, z której to rodziny pochodził między innymi tyranozaur. Czy człowiek, który wykonał jego podobiznę, widział go? Czy znał go jedynie z opowiadań ludzi, którzy widzieli dinozaura? Tego nie wiemy. Ale wizerunek z tej groty Bernifel potwierdza, że ludzie żyli kiedyś na ziemi wspólnie z dinozaurami. Załączone wyżej zdjęcie wykonał w latach osiemdziesiątych kreacjonistyczny badacz Jack Cuozzo. Dotarł do, tej, do, do wnętrza tej jaskini, która była zamknięta. Nie wolno było jej zwiedzać. Zamknięta dla turystów. Udało mu się do niej dostać po dużych perypetiach, ale musiał się salwować ucieczką, bo pojawił się człowiek, który mieszkał w pobliżu, który był opłacany po to, żeby pilnował, żeby nikt nie wszedł do tej jaskini. I pogonił go z laską, <laughs> także niewiele brakowało, a byłby poturbowany. I już wtedy wejście do tej jaskini było zamknięte i pozostaje ta jaskinia zamknięta. W pobliżu jest wiele innych jaskiń. Wszystkie są otwarte. Można tam wejść albo samemu, albo z przewodnikiem. To jest jedyna jaskinia w tej całej okolicy, do której wejście jest zabronione. Dlaczego?
Czy ma to może związek właśnie z tą sceną przedstawioną w środku tej jaskini? Ze sceną, która stoi w całkowitej sprzeczności z obowiązującą teorią ewolucji, która zakłada, że dinozaury wymarły około sześćdziesiąt pięć milionów lat temu, a więc dziesiątki lat przed pojawieniem się człowieka. Ta scena stawia teorię ewolucji pod znakiem zapytania. Ta scena, jak i podobne wcześniejsze eksponaty, które oglądaliśmy dzisiaj, sugeruje, że rację ma jednak Biblia, twierdząc, że kiedyś ludzie współistnieli na ziemi razem z dinozaurami. Było tak przed biblijnym potopem, który zniszczył życie na ziemi i najprawdopodobniej przetrwały one potop. Bo skoro Noe miał wziąć po parze wszystkich zwierząt lądowych, to wszystkich, to znaczy, że również i dinozaurów. Ostatnio, kiedy mówiłem tu na temat Arki Noego, to mogliśmy zauważyć, że młode dinozaury mogły bez najmniejszego problemu zmieścić się w arce, bo nawet największe dinozaury, takie jak ten apatozaur, którego widzieliśmy, który ważył dwadzieścia cztery tony, przychodzą na świat z jajka, które ma około trzydzieści centymetrów, miało około trzydzieści centymetrów i przybierają na wadze do tony rocznie. A więc jeśli Noe wziąłby do arki młode osobniki, a po co miałby brać stare, skoro młode brał po to, żeby się rozmnażały, a więc brał młode, to jeśli wziął młodego osobnika, który miał, który był roczny, dwuletni czy trzyletni, to ważył zaledwie tonę, dwie albo trzy i w ciągu tego roku przybrał tylko jedną tonę. A więc nawet i po tym roku w arce ważyłby tyle, co słoń afrykański. A więc żaden problem. Także to wszystko sugeruje, że jest możliwe, iż ludzie żyli na Ziemi w epoce dinozaurów. I kolejnym razem chciałbym więcej na ten temat powiedzieć i zapraszam Was już dziś na następny wykład, który będzie oparty o ciekawe fragmenty Księgi Hioba, w której znajdujemy opisy zwierząt, które idealnie pasują do dinozaurów. Także serdecznie zapraszam na wykład Behemot i Lewiatan z Księgi Hioba. Dziękuję.